I feel like, I feel like, I feel like Mike Jordan. Give me the rock and I'm scoring. Ayy, came from the bottom, that's foreign. I swear that I'm up for the sun in the morning. Ooh, ayy, I gotta flex. I need a Nike bag, give me the check. I need the money and power, respect, but I promise I'm repping the O to the dead. Ayy, oof, I told them out of my way. I don't got nothing to say. Now they can't run on my pace. Yeah, they know that we ain't the same. four oh two, we rap the game. I told them this ain't a game.
Siema.
Siema. To jest moja karta.
To jest moja.
To jest moja. O, czekaj Bartek, bo Filip kartę zgubił jak zwykle. A moja karta to jest jego karta.
Siema.
Siema. No jedziemy, jak pogoda pozwoli, to jedziemy.
Nie no, coś tam dzisiaj przejedziemy.
Będziemy gazować. Pod warunkiem, że ta winda się zamknie, bo tak powiem wam.
Ma tempo takie jak mniej więcej.
<laughs> Dziś za wolny jesteś.
To jest kamera, wiesz. Kamera tak działa na ludzi, że się dziwnie zachowują, tak samo wszystko zaczyna działać. A może i motory dzisiaj odpalą.
Myślisz?
Nie no, wyjedziemy dzisiaj. Po południu wyjedziemy zobaczyć, czy wszystko hula, bo bez sensu jest dzisiaj gazowanie na siłę, jak ma być jutro i w niedzielę ładna pogoda, tak?
O, dzisiaj trochę jest mokrawo jeszcze.
No i zimnawo.
Jak tam ekipa, jedziemy?
A, o tobie mówili.
Wiem, jak zwykle, no. A o kim innym moglibyście mówić?
This is Kamil, this is Gregor. Gregor W.
This is Łysy.
And this is uh, Dominic.
A tam jest Dominik.
Dominic is from Germany, but he have a Polish passport. And he have Cornish.
And all the time I have Argentinas.
And this is Kolanowski, and he's supposed to fix uh, uh, everything, but let's see.
Pik? Jak to mówi klasyk, niech się nas przywiózł piździ, to jak w Kieleckim.
Weź tam kliknij tamto na końcu. Tam są i imprezy, jakieś palmarnia i tak dalej.
Palarnia?
Ocean, e, palmiarnia. Oceanarium jest tam, za tym budynkiem, takie wielkie.
Dominik.
A tamten budynek to jest opera, ten jak w Sydney, nie?
Jackpot.
Tam jest bazar.
Masz to wszystko? No, to jak będzie padać, to wszędzie tam pójdziemy.
Ale już to, to pozwiedzaliśmy, wirtualnie, na odległość.
Dużo wiadomości po wczorajszym vlogu, no najważniejsze muszę podpowiedzieć, że, że kufel mi tu pisze, to muszę mu odpowiedzieć, kurczę. No. Trzeba sobie pomagać i się wspierać, no. Nie, kufelku?
A, rozumiem.
No.
Bena.
Yeah, super sexy.
Zostawiłem, potem
You like it?
Nie, jeden jest, dwa, dwa.
Perfect, amazing.
Jesteśmy na Ricardo Tormo na torze w Walencji. Przyjechaliśmy pojeździć na nowych motocyklach endurance'owych, które tu stoją właśnie ładnie, ale... A nie, już możemy wam pokazać, jak wyglądają. Będziemy gazować, na razie pogoda jest do dupy. Może sobie wyjedziemy po południu. Mamy trzy dni jazdy, więc jak sobie dobrze zaplanujemy, to zrobimy wszystko, co mamy zrobić.
A widzisz.
Yeah. Ow! Yeah. Y'all think too small, I got big dreams. We just starting, I'm way ahead at the end scenes. Started reading and dodging all of the quick schemes. Money like your Spotify, boy, I got ten streams. And I'm still looking for more. My people, they got a soar. I'm putting that on the Lord.
Achtung!
Ain't accepting, ignore. Just kicking down all the doors. Guarantee you, boy, if I ask for it, it's gotta be real big. I gotta make it just for my kids and for their kids' kids. That's wealth years and years. Promise my brother soon as he out to finish this bid, we finna do it bigger than anybody ever did. The odds is real big. Jobs that's real big.
To nie jest oczywiście tak, że ten motocykl nie zapali i nie pojedzie. Jak nic przy nim nie zrobimy, pojedzie, ale generalnie zawsze po nocy sprawdzamy wszystkie ustawienia. Jeżeli coś przeanalizowaliśmy, to zmieniamy to rano. Ale no, trzeba podłączyć komputer, musimy zobaczyć, czy nie ma jakichś błędów, czy nie ma, e, nie wiem, czy ustawienia są na pewno takie same. Mamy dwa motocykle, dzisiaj jest plan już na jeżdżenie dwoma motocyklami, więc te motocykle, żeby to miało sens, muszą być właściwie identyczne. Dlatego sprawdzamy za chwilę ustawienia, co jest w komputerze, zerujemy wszystko, robimy wszystkie adaptacje, odpalamy, grzejemy i chłopcy do pracy.
Tu na hamowaniu nie miałeś takich to, to wibracji?
Miałem.
Mi...
Miałem wibrację na hamowaniu. No i on w ogóle, no niby, niby fajniej się, za, ale trudniej apex złapać nim. Ale trzeba przody zmienić, Marcin, nie ryzykujmy, bez sensu.
A Dominika też?
Dominika też. It's diffi- more difficult to reach the apex now.
With this one, exactly.
Yes. And on the, on the braking is different traveling on the fork. Also entering to the corner on the braking is also different.
For sure this is the reason why the turning is not so good.
But thirty-nine is, so I'm happy.
I gave you a necklace with a feather to tickle your soul. You kissed my neck.
Były to bardzo udane i owocne testy, chociaż e, była to bardzo ciężka praca, szczególnie dla mnie. E, Dużo potestowaliśmy nowych rzeczy, przeskakiwałem cały czas z jednego motocykla na drugi, że tak to ujmę, ponieważ mieliśmy dwa motocykle w specyfikacji E W C, którym będziemy startować w tym sezonie. Różniły się te motocykle setupem, cały czas e, próbowaliśmy nowych rzeczy. Bardzo się to opłaciło na koniec, znaleźliśmy bardzo wygodny setup, na którym możemy zrobić bardzo szybkie czasy, a tym samym cała trójka zawodników się dobrze na nich odnajduje. Więc e, uważam testy za bardzo udane. W planie wstępnie też było pojeździć więcej motocyklem stokowym, e, ponieważ przygotowujemy się do startu w Mistrzostwach Niemiec I D M. Jednak e, te testy poświęciliśmy bardziej na pracę nad e, motocyklami specyfikacji E W C, ponieważ docelowo naszych motocykli M nie udało się przygotować na te testy. Niestety za późno troszkę przyszły, więc e, skupiliśmy się teraz na E W C. Za tydzień ruszamy do Le Mans, gdzie to już będzie naprawdę ostry test, ponieważ motocykl już mamy dograne, sprawdzone, jesteśmy wjeżdżeni, a za tydzień już popracujemy nad idealnym setupem e, pod kątem wyścigu dwudziestoczterogodzinnego, który odbędzie się w połowie kwietnia. No i co? A potem mam nadzieję, że uda się zrobić jakieś testy przed jeszcze I D M-ami z nowym motocyklem e, i na pewno będziemy bardzo szybcy, pokazaliśmy to tutaj. E, tak naprawdę byłem przed e, większością e, zawodników z I D M-ów, którzy tutaj byli, ponieważ to były oficjalne testy I D M. E, więc jestem bardzo zadowolony, mimo tego, że to był motocykl endurance, czyli był cięższy, nie jest to motocykl do robienia rekordów czasów, więc myślę, że będziemy mocni. Czekajcie na to. Pozdrawiam.
Hey guys, here's Dominic from Valencia. We are back on track with, uh, L R P Poland, uh, testing our new bikes, uh, In spring for the season, we had some really nice track days. We had uh, three days. At the beginning we were a little bit unlucky and had a few drops of rain, so we were not able to uh, push some fast laps. But uh, in the end, finally, we found a really nice, good, uh, really nice uh, race setup. So I'm really happy. Uh, thanks to the team, thanks to all sponsors, and see you at the next test in Le Mans.
Właśnie zakończyliśmy trzydniowe testy w Walencji. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, testy były bardzo udane. Pogoda, jak widać, wspaniała, słoneczko, cieplutko. Tak naprawdę to dzisiaj, bo wczoraj było troszkę chłodniej, a przedwczoraj padał deszcz, ale nieważnie, za, załapaliśmy się na super słońce, także cieszymy się bardzo. Bierzemy jak najwięcej, przywieziemy do Polski. Jeżeli chodzi o testy, bardzo udane, bez żadnych problemów ani technicznych, ani wywrotek. Wszyscy zadowoleni. Na początku troszkę zmagaliśmy się z ustawieniami, bo nie każdemu pasowało, każdy miał inne odczucia, ale finalnie zjechaliśmy się w tym samym miejscu, jesteśmy bardzo zadowoleni, czasy są bardzo dobre. Chłopaki jechali na poziomie trzydzieści sześć, ja jechałem trzydzieści dziewięć, więc standardowo. Jestem bardzo zadowolony i już pakujemy się. Ciężarówka dzisiaj startuje do, prosto do Le Mans na pretesty, w których się meldujemy już trzydziestego, trzydziestego pierwszego marca, także bądźcie, obserwujcie, oglądajcie. O wszystkim będziemy Was informowali. Cześć!